Cześć, jestem Kiwi i przed wami unboxing moich nowych słuchawek, który kupiłam dzisiaj, bo planowałam ostatnio kupować bezprzewodowe. I także co, tak jak tutaj widzicie, J B L, nasz drogi Krzychu powiedział, że to są dobre słuchawki.
No to znaczy dobra firma.
Dobra firma.
Dobra firma, bo to J B L-ki to jest jedna z takich muzycznych raczej firm, które właśnie się typowo dźwiękowymi rzeczami zajmują, typu jakieś wieże, jakieś y, sprzęty audio, słuchawki.
No, jeszcze przy okazji adapter.
No. Tak, adapterek kupiliśmy Bluetooth, no bo jednak stacjonarne komputery rzadko mają yy, wbudowany Bluetooth. Bardziej to laptopy, ale no to będą raczej słuchawki do komputera używane.
Mhm, tutaj macie bliżej. pięć minut to niby dwie godziny słuchania i...
Tak, teoretycznie cała bateria daje czterdzieści godzin słuchania. cztery zero to jest po prostu, wiesz, to jest lepszy system Bluetooth, bo tu jest pięć zero Bluetooth,
Mhm. Wyłożymy.
a tu mamy cztery zero.
Tak.
Ale to też jest dobry już system.
Dobra, wyciągamy.
Mhm.
Ładnie. O, dobra, mamy to.
No, jest kabelek U S B, taki pomarańczowy, ciekawy.
Jest kabelek. Pusto? Pusto.
Pusto. <laughs>
Dobra. Teraz jak to? A!
Tak.
Rozpalę to. Zobaczycie, ja to rozpalę jeszcze zanim to włączę.
Okej. O. No już masz fajnie. Od razu pod spodem piszę, która to jest prawa, która lewa. Mamy... Tak, R.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tak, tak. O.
R L, tak. I mamy przyciski.
Po której stronie? A, tu są!
Tutaj są przyciski. Tak.
Tutaj ściszamy, to podgłaśniamy i tu włączamy.
No.
Ciekawe, czy są włącz-, czy są naładowane.
Znaczy widać. Są? Są.
Nie wiem.
Chyba tak, bo się lampka pali. Trzeba by było zobaczyć, czy one właśnie... A gdzie jest podłączenie pod U S B? Poszukaj mi, proszę. Tu jest.
Eee, takie cwaniaki.
Mhm.
Tak.
Mhm.
Zobaczymy, czy ten kabelek jest identyko. Pewnie znajdziecie, tak, ale znowuż wyol.
No musi być, no bo właśnie czasami niestety się rozmazuje, no bo to jednak z bliska element.
Z bliska oraz przez telefon.
No.
O, J B L-ki nawet tutaj jest napisane.
Nie mogę wyostrzyć kabelka.
O.
Ale jest J B L.
Tak. M- musicie nam uwierzyć na słowo.
Wow. No. Teraz to zrobiłem zooma przez przypadek, ale to chyba to wybaczycie nam.
Dobra, nie widać.
Nie widać. No za bardzo ostrzenie.
No.
Tak.
Dobra, jak to się wyłącza? W ogóle dajcie, dajcie instrukcję obsługi.
Podejrzewam, że przytrzymujesz.
Może zacznijmy od tego, od instrukcji obsługi.
Tak.
Jaka fajna kieszonka, patrzcie. E, raz. Dobra, od drugiej strony.
Mhm.
Co my tutaj mamy? O!
Rozkładane. Tu jest, co to jest?
Chińskie czy japońskie?
No bo to chyba jest sprzęt japoński?
Nie wiem.
J B L? Ale to jest po chińsku akurat.
Mm, tutaj, o! Tutaj mamy
Dane techniczne.
dane techniczne.
O.
Gdyby ktoś chciał wiedzieć.
Dokładnie.
Dobra.
Ło. Długie, długie.
Długie, czekajcie. S, N, H, N, O, S, W. Chińskie, japońskie. Nie. Dobra, druga strona.
A tu masz jakieś instrukcje lekkie. Mhm. Czyli przy-,
Przytrzymujemy przez dwie sekundy.
to się włącza, tak? I z Bluetooth się łączy, tak?
Tak, a jak się... A tutaj przez pięć sekund.
Żeby wyłączyć, tak?
Tak.
No. To są wszystkie te.
Tutaj jeszcze mamy
Bo to teoretycznie możesz na, używać te yy, słuchawki jako sprzęt do rozmów telefonicznych, tak?
słuchawki też.
Ale to będzie raczej do komputera używane, nie?
Tak.
No, tu tak jak było. Dwie godziny słuchania na pięć minut tego. Tu właśnie, jeżeli ci miga yy, czerwona lampka, to znaczy, że jest rozładowana. Jeżeli tu miga niebieska lampka, to jest, że połączenie szuka połączenia.
Szuka połączenia.
Jeżeli się pali ciągle, to jest, że połączono.
Tak. My to schowamy.
Tak.
I co? My zrobimy testa i zaraz do Was wrócimy.
Tak. Czyli...
Zrobiliśmy testa poprzez telefon. Na razie fajne pity ma.
Mhm.
I oczywiście teraz musimy adaptera, żeby to połączyć do komputera.
Tak.
Tutaj otworzę na bok. Tutaj macie
Mhm. Dane kompatybilne wstecz z Bluetooth V trzy i tak dalej.
dane. Zasięg do pięćdziesięciu metrów.
Mhm.
Nie wymaga sterowników. Na City.
Czyli teoretycznie podłączasz i działa.
Powinno.
No.
Oczywiście pięćset tysięcy. Po...
Tylko uważaj, bo tam w środku coś może być. No. <laughs> Pokaż.
Nie.
No.
Ja. Ja robię unboxing.
No to otwieraj. Tam jest jakieś coś jest w środku, ale nie wiem co. O, widzisz?
O, wy nie widzieliście.
Mhm.
Tutaj kawałek kartki ucięłam.
Tak. A bo tu płyta jest.
<laughs> A co pisze tutaj?
No.
Co to pisze?
Że nie wymaga. Ale możliwe, że to jest jakiś program jakiś do Bluetooth, jakiś tam, wiesz. Yy, co lepiej by było.
Ale powinni tutaj napisać e, posiada płytę, a nie żebym obcięła.
No, byś miała kuźwa po płycie.
I bym miała po płycie.
<laughs> Tak, a to jest takie małe.
Ups.
Małe coś.
Mm, to jest na kawałek mojego palca. O.
No. Bluetooth.
Tak.
Tak. Mhm.
Dobra, także co, my idziemy to wszystko zainstalować do komputera. I teraz wam powiemy, jak to słychać na komputerze.
Tak, dokładnie.
Okej, wróciliśmy po wszystkim. Trzeba było, znaczy trzeba było. Jak podłączyliśmy adaptera, pamiętacie tego małego, to niby się połączyło, niby ładnie, pięknie, coś y, zainstalowałam z tej małej płytki, jak pamiętacie. No i był na początku problem, żeby w ogóle podłączyć słuchawki, bo to nie chciało się wyłapywać, ani nic, ale grają świetnie.
No, ostatecznie się połączyło, wszystko ładnie, pięknie.
Tak, także na chwilę obecną, jak po przesłuchałam jedną czy tam dwie piosenki, no polecam. A Krzysiu?
Ja również, fajnie grają.
Tak.
Fajny basik ma. Ja lubię na przykład basik, ale to no w sumie no...
Zależy od gustu.
No.
Także co, my ślicznie wam dziękujemy za oglądanie.
Dokładnie.
Także co?
Lajkujcie.
Subskrybujcie.
Komentujcie.
Wpadajcie na Instagrama oraz na Discorda.
Linki macie w opisie.
Tak. Także co, trzymajcie się, a ja lecę słuchać muzyki.
Pa, pa.